Czy w Equestrii występuje prąd? Tego dowiemy się w dzisiejszym odcinku. MLP kryje przed nami wiele tajemnic. Dzisiaj zajmiemy się jedną z nich. Czy w Equestrii jest prąd? W niektórych odcinkach mogliśmy zaobserwować przedmioty elektryczne. Nie szukając daleko, w pierwszym odcinku MLP Twilight wchodzi do biblioteki i po chwili zapala się światło. Nie ma w tym nic niezwykłego, ale źródła tego światła nie znajdziemy ani w tym, ani w żadnym innym odcinku. Dodatkowo w momencie zapalenia światła słychać przełącznik.
A światło?
W odcinku Slice of Life Vinyl ma ze sobą głośniki, które nie są nigdzie podłączone, po prostu są i działają. W jaki sposób one działają? Są one napędzane magią. Przykładami użycia magii jest chociażby śmigło tanka, które jest napędzane magią, która sprawia, że śmigło się kręci. Jeżeli magia potrafi zrobić coś takiego, to z pewnością może oświetlić całe pomieszczenie, tak samo sprawić, że głośniki będą działały. Więc dlaczego w pierwszym odcinku w momencie włączenia światła było słychać przycisk? To była impreza Pinkie, więc któż to wie?
Going to love.